Dzień dobry, chciałam się podzielić swoimi przemyśleniami, tym, co mnie poruszyło w Ewangelii i w pierwszym czytaniu dzisiejszego dnia, 2 stycznia 2023 roku. W Ewangelii poruszyło mnie pytanie, z którym jest skonfrontowany Jan Chrzciciel, którego pytają się faryzeusze i kapłani, kim jest. A właściwie nie pytają się, tylko próbują go skategoryzować i pytają się, czy jest prorokiem, Eliaszem. I na wszystko odpowiada nie. Dlaczego? Dlatego, i to właśnie jest takie poruszające dla mnie, taka odpowiedź możliwa, że Jan Chrzciciel nie chce się dać skategoryzować, nie chce się umieścić na pewnej półeczce, szufladce, w którym będzie już wszystko jasno, co po nim można się oczekiwać, a czego nie. On chce po prostu dać swoją definicję i daje ją. I ona jest takim kluczem do jego serca. Mówi, jestem głosem na pustyni. I dalej, co z tej misji jego wynika. I tak samo myślę, że każdy z nas ma w sercu taką odpowiedź i powinien jej zaufać. I przekonuje mnie o tym także pierwsze czytanie z pierwszego listu Jana, który mówi, że powinniśmy właśnie zaufać temu, co najpierw usłyszeliśmy, co odkryliśmy w głębiach naszego serca. Bo w tej kontekście, w którym Jan pisze ten list, pojawiły się różnego rodzaju herezje, czyli innymi słowy jakieś inne opinie na temat tego, kim był Jezus i tak dalej. Ale tłumacząc to tak na język taki normalny i wyciągając z tego tak jakby taką esencję dla naszego życia, to jest tak, jakbyśmy odkryli coś o nas, a potem ktoś nam coś mówi, słyszymy jakieś głosy, mówimy, nie, to właściwie to nie było na serio, to nie była prawda. Ale w gruncie rzeczy powinniśmy chyba temu głosowi zaufać, tak myślę. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.